Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Jacek Braciak jakiego nie znacie. O jego związku z aktorką prawie nikt nie wiedział. W kreska życiu Jacka Braciaka, pięćdziesiąt lat. Był taki etap, kiedy dwie wa kreska ne dla niego kobiety spotkały się w tym samym teatrze. W końcu jedna z nich odeszła. Co ją do tego zmusiło? W rodowisku aktorskim Jacek Braciak uchodzi za M kreska czyzn szczególnie wra kreska liwego na kobiece wdziki, ale niekoniecznie S K bonnego do legalizacji swoich związków. Nienawidz dokonywania ostatecznych wyborów. Ja sobie, wietnie radz bez lubu. Jeli partnera i relacje z nim traktuje się powa kreska nie, mo kreska na powiedzie, kreska eka kreska dyzwizek to map kreska ectwo. Przecie kreska nie ma gwarancji na mi, bo wyzna aktor. Ona walczy ba o niego jak lwica. Mimo i kreska Jacek, wietnie czupsi w damskim towarzystwie, kobiety zawsze były dla niego zagadk, istotami nieodgadnionymi. Przyznaj, kreska e ich nie rozumiem ani nie mam te kreska takich ambicji, aby je zrozumie. Uwa kreska am, kreska E S o wiele bardziej skomplikowane od M kreska czyzn zdradzi przed laty. I dodap, kreska E sam jest urządzeniem prostym w obzbudze. Kilkanaście lat temu rozpadł się jego map kreska ectwo z Ilon Braciak, pewnice funkcji dwa kierownika produkcji M jak mi bo, matkiego dwóch córek Zofii i Jadwigi. Samotno nie bywa mu pisana, bowiem wiosn dwa tysiące drugi rok. U jego boku coraz C Z, ciej zaczba się pojawia pocztkujca aktorka Maja Hirsch. Niebawem zostali par, cho wydawali się kompletnie niedobrani.
Jednak im nie przeszkadza ba ani dziewięcioletnia rukreska nica wieku, ani to, kreska e ona bywa od niego o kilkanaście centymetrów wykreskasza. Najwa kreska niszy jest przecie kreska dobór charakterologiczny, powtarza konsekwentnie Jacek. Aktor nie krył swojego S Z C Z, cia i spełnienia, gdy został ojcem ich córeczki Marysi. Bodź rodzice sprawiali wrakreska enie pary, która si razem zestarzeje. A czy bo ich spojrzenie na wakreska nekreska życiowe sprawy, nibo do zawodu, poczucie humoru zdradza na, wo osoba z otoczenia Braciaka. Długi związek z Mają Sunbewciet jego relacje z innymi kobietami. Ale ma bo kto wie, kreska e ani Ilona, ani Maja nie były jego jedynymi partnerkami kreska życiowymi. Przed nimi serce aktora mocniej bibo dla kole kreska Anki po fachu Nataszy Sierockiej, skromnej, cichej, tajemniczej szatynki. Ich znajomo przypada na początek lat dziewięćdziesiątych, gdy oboje byli studentami Warszawskiej Szkoły Teatralnej. Para miała okazję do C Z z tych spotkań na planach spektakli teatru, telewizji, seriali i filmów. Wspólna praca spowodowała kreska e si do siebie zbli kreska li. Pikanterii sprawie dodaje fakt, kreska e przez kilka lat zarówno Natasza, jak i Maja były kole kreska Ankami z teatru dramatycznego. Jednak w dwa tysiące czwartym roku Sierocka niespodziewanie odeszła z zespołu. Czy za tym mogła stać zazdrosna rywalka? Maja nie chciała dzielić się Jackiem z nikim. Potrafi ba jak lwica broni swojej pozycji. Natasza wola zejść z pola widzenia, tym samym raz na zawsze zamykajce rozdział z Jackiem. Odda Basi pracy w teatrze współczesnym oraz rodzinnemu S Z C Z, ciu u boku M A, cenionego muzyka.
Ma z nim dwoje dzieci, syna Rocha i córki T, czytamy w tygodniku. Warto doda, kreska F kreska życiu Jacka Braciaka ostatnio zaszły kolejne powa kreska ne zmiany. Media plotkarskie donosz, kreska E tym razem gwiazdor bardzo zbli kreska y psi do aktorki Agaty Buzek. Z D J cia paparazzich, na których czule J obejmuje i cabuje, chyba nie pozostawia z B Z, kreska E tych dwoje masi ku sobie.